Dan, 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 dan. Robię tysiące. Dzień dobry wszystkim, jestem Biały Pan i witam was na serii od biedaka. Jak widzicie, talerzuję sobie moją dzierżawę, była tu łąka. Zaczął padać deszcz. Jesteśmy na kwietniu. Deszcz pada, bo no... Chciałem go nagrać trochę później, ale mam tyle roboty, że muszę go nagrać wcześniej, ten odcinek. Bo na tym polu to jest moja nowa dzierżawa. Później pojedziemy sobie jeszcze pokultywatorować i pojedziemy jeszcze po ramy. I myślę, że zaczniemy siewy soi. Bo tej soi będę miał no coś około półtora hektara, więc będzie duży plon. Co, co jak sprzedam tę soję sobie kupię? Myślę, że jakieś nowe pola. Albo sześćdziesiątkę wyremontujemy. Zobaczę. Dobra, teraz wracamy. I zaraz przesiądziemy się do naszego Władka, bo już stoi z kultywatorem. Stoi na polu, czeka, aż my tam do niego zasiądziemy. Zaczynam sobie oczywiście przed odcinkiem. No dobra, odkładamy. Odpi-, da, odpinamy, podjeżdżamy pod siewnik. Siewnik stoi obok. Podpinamy. Dobra, na razie niech stoi w garażu, bo pada. Oto jak nasz domek oczywiście. Tutaj tak wyłożyłem tutaj te remonty, to zacząłem takie lampki. W sumie wyniosło mi to dwa tysiące. A jeśli już gadamy o zarobkach, to przez zimę zarobiłem dwadzieścia tysięcy. I kupiłem sobie nowe, zarobiłem w sensie czterdzieści tysięcy w sumie. I kupiłem sobie nowe pole. Tutaj, jak widzicie, to pole obok, które teraz kupiłem. To jest moje pole, kupiłem za piętnaście. Dom wy-, dojemnik nowy postawiłem za dwójkę. I dom wyremontowałem tam za trzy tysiące, więc w sumie wyniosło mnie to wszystko dwadzieścia tysięcy. Zostało dobre dwadzieścia tysięcy kolejne. Myślę, że od przyszłego albo następnego odcinka zrobię sobie w końcu budowę tego mojego, tej zagrody dla cielaczków. Bo jak wiecie, tam mam posianą pszenicę, a ta zagroda no, będzie mieściła około tam, myślę, że piętnastu sztuk. Chciałbym postawić też silos, bo pszenicy i soi będzie dosyć dużo. Nie wiem gdzie, nie wiem co jeszcze z tymi ziemniaczkami. Ale dobra, teraz sobie jeszcze wrócimy na gospodarkę Władkiem.
Na filmie oczywiście oglądacie w przyspieszonym tempie, więc, yy, więc ja to po prostu szybciej robię. Jak widzicie, pszenica rośnie. Orać będziemy zaraz tutaj obok, bo tutaj będą ziemniaki. Później jeszcze kukurydzę będziemy musieli posiać. Czekajcie. Dobra, odpinamy i podjeżdżamy sobie pod pług. Czekajcie tylko, gdzie ja mam pług? A pług stoi tam, a sobie zaraz zostawiliśmy sześćdziesiątką. Więc cofamy. Dobra, podpinamy i trzeba jakoś jeszcze wyjechać. Dobra, wyjeżdża, wyjechaliśmy. Jedziemy, zajeżdżamy. Zaczniemy sobie od tej strony. I oramy. Tak tylko, żeby w pszenicę nie wjechać. Bo oczywiście z pszenicy będę miał mm, największy zarobek w zimę. Oczywiście spłaciłem sobie też kredyt, piątkę. No co tam, bo mamy za to pole ten kredyt. No ale kupię, to, to nowe pole jest bez kredytu, to jest przez zimowy zarobek. Bo postanowiłem, że w końcu, tak jak mówiłem, w tym roku ciągnika nie będziemy kupować. Dobra, wsiadamy do sześćdziesiątki i jedziemy siać. Jedziemy siać soję, jak widać. Na tym nowym polu będzie soja, na dzierżawie będzie soja i soja będzie na jeszcze jednym polu. Na polu obok skupu. Zawsze tej mojej sześćdziesiątce, tak jak mówię, przydałby się jakiś remont drobny. Ale to pomyślimy, mówię, dopiero może w następnym sezonie. Na razie nie ma co. Bo muszę postawić nową szopę i tę zagrodę dla cielków, więc w tym roku pewno sześćdziesiątka się remontu nie doczeka. Pola wszystkie mam pokultywatorowane. Myślę,